Siemaneczko, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj mamy niedziela, godzina po szesnastej. Dawno nie było żadnych filmów, no powiem szczerze, że nie chciało mi się robić. Te upały to tak mnie wykańczają. Mam nagrane tam dużo na zapas, także jak tylko mi się zachce, <laughs> nie, jak się ogarnę z robotą, to będziemy robić filmy. E, mogę wam streścić jedynie tak, co się działo ostatnio. No to tutaj e, ostatnio orołek już pod rzepak. Duży John z pługiem i przytrafiła się awaria, bo urwałem jeden przedpłużek. Może tutaj dołożę zdjęcia jakieś, jak ten, jak my spawali. W opryskiwaczu e, założyłem tutaj ten rozdzielacz ręczny. Całe szczęście, że go nie sprzedałem, no bo e, zawory z Araga, co tutaj były, przełożyłem do tamtego opryskiwacza, do Hardika, bo tam ma być sterowanie e, z G P S-u, z tego G P S-u Hydra System. Mam też G P S-a. Mo-, mają się same zamykać sekcje. Tylko że jeszcze czekam na ten system Pejka. Ta wersja z G P S-em miała być, e, w połowie sierpnia, no i dali i nie ma. Będzie pod koniec tygodnia, więc na razie ten opryskiwacz mam, e, unieruchomiony. Także no nie wiem. Nie wiem, jak to będę pryskał. Tutaj jeszcze parę dni temu leżała wszędzie pszenica. E, pół przyczepy wysypane, tutaj było trzy tony około. trzy tony już mam, mm, zworkowane, e, zawiezione do, do klientów, że tak powiem. No i tutaj jeszcze muszę zawieźć, e, pszenica do Ruptawy, e, na... Jak się nazywała ta ulica?
Nie wiem.
Na D?
Nie wiem.
Tam mam kukurydza półtorej hektara. E, nie wiem, może mnie ogląda ten kolega, akurat to się odezwie, bo nie mam numeru do niego. Straciłem numer, bych tam musiał zajechać, żeby się, żeby się dogadać. Ale może ogląda ona, bo ten kolega, jego sąsiad, to, to mu doznać i się ode, do mnie odezwie. Tutaj w aparacie zrobiłem sobie mikrowysiew, no nie, nie pokorza, bo jest zasłonięte. Nie miałem mikrowysiewu i miałem problem z dawką rzepaku. Za dużo mi siało i tak no doszłem do wniosku, że może te moje plony nie były takie rewelacyjne, bo było za dużo nasion wysiote. Ale to takie moje na razie te podejrzenia, o, że tak powiem, podejrzenia. I teraz będziemy już siać tak jak trzeba. Planuję teraz wysiać trzydzieści pięć czterdzieści nasion, jeszcze zależy od siły kiełkowania. Tutaj mam rzepak, na razie z Syngenty tylko, jutro ma przyjechać jeszcze, yy, z tego, z Lidei, ten Capello. E, dwie odmiany, Cornetta i Henrietta. O Henrietcie w ogóle nie idzie poczytać na internecie jeszcze, jedynie tam jakieś poletka doświadczalne, czyli jest to nowość. E, Cornetta już bardziej znany Ale szczegółów nie znam na razie. No tutaj jeszcze e, zasypani. Wszędzie pszenica. Tu jest pszenica. E, kombajn jest do posprzątania. Zakończył wczoraj żniwa. Ostatni kawałek owsa wykoszony na usłudze. I koniec żniw. Tutaj mam wysypaną pszenica. Tutaj mam pszenica. Na tej pszenicy jest Dubaj. Tu jest wysypany Landrich i tam jest wysypany jeszcze jeszcze co się nazywa? Jak to się nazywało? Kurde, nie pamiętam. Ale szukam innej odmiany pszenicy. Także jakby ktoś miał coś fajnego, że sypało dobrze, no to mi dajcie znać. Chętnie coś kupię. Myślałem tutaj nad L G coś tam. Kariatyda to się nazywało? Nie, nie wiem, nie pamiętam teraz, ale szukam czegoś, co dobrze sypie. No u mnie tak około siedem ton wychodziło. Także myślę, mogło być lepiej. Tutaj mam zaorane już. Zaorane, przejechane talerzówką. Talerzówka dość tak dobrze robi. E, jeżdżę nią z małym Johnem. dwanaście na godzinę około. Na pięć centymetrów mam ustawione, ale też jest twardo, jakoś tak do ziemi super nie wchodziło. Tutaj babcia dzisiaj chciała, żeby jej nagrać pomidory.
O, są sztuki.
Chcę się pochwalić, jak tutaj ma w szklarni dużo pomidorów.
Bardzo dużo.
No, fajne, duże.
No. Patrz tu.
No. Pan Mirek, pan Mirek w robocie sobie obejrzy. Jakie tu mamy pomidory.
No.
Tu pomidory, a tu papryka.
Konkrety te pomidory. Obrodziły.
No. No i się zastanawiam, czy siać tego Landricha jeszcze i Dubaj, bo to mam po kwalifikacie. Eee, czy po prostu siać wszystko nowe. W sensie, no, nowe, nowe umie, nowe odmiany jakieś. Ten e, Landrich u ujka wyszł siedem i pół tony. Treffer mi około sześć ton. Dubaj, no nie wiem, Dubaj mamy ich mało, bo tylko pół hektara. I to jest na tej przyczepie. Pełny zbiornik z Dominatora, no to też około trzech ton. No to sześć ton z hektara. No, nie wiem. No i we wtorek planuję siać rzepak. Będziemy siać z tym wałem, który tam kupiłem naprzód jakiś czas temu. Zobaczymy, jak to pójdzie.
Ciekawy jest, czy będzie fajne, fajnie robiło, czy jednak e, braknie mocy. Bo to jednak też trzeba trochę koni poświęcić, żeby to pchać, nie? No, aha, i mały John jest na szeroki, bo wczoraj tam koło więzienia sypałem e, N P K pod rzepak i mi szczelił wąż e, hydrauliczny w rozsiewaczu, że nie dało się zamknąć. I, i utkałem tylko to koszulką, zjechałem tam, jak kiedyś mieszkałem i traktor tam zostawiłem. Dzisiaj już byłem, e, byłem tam z rana, wąż wymieniłem i no i w sumie można by już dzisiaj jechać, ale nie chce mi się już, niedziela jest. Pszenicy tam mam tyle. Tu na tej przyczepie też jest pszenica. No, ciężko tu pokazać, bo ciasno jest, a ja tu jest takich trochę wyjściowych tych. No tu mam ile? Cztery przyczepy nasypane? Nie, więcej chyba nawet.
Dużo.
Dużo, no. No kurde, mam czarna koszulka, nie chcę tam się wciskać. No ale jest dużo. Na tej lewej stronie jest dużo. Weszły takie mankamenty w tej stodole do przerobienia. Na przykład tabelka mi przeszkadza przy podgarnianiu. Trzeba ją będzie zlikwidować, przełożyć tam wyżej. Tutaj z drugiej strony też zaczęło wypychać ściana. Tu zaczęło wypychać ściana. I mam to osztrabowane. Jakby ktoś taki koła potrzebował, to on, bo mi to w sumie niepotrzebne jest, miejsce zajmuje.
Do czego to jest?
Do tego wału na przykład. No. Najlepiej by było tu całe wybetonować, wzmocnić to i sypać tak na całe, nie? No, ale to nie wiem, dużo roboty już. Ale tylko dołek, żeby to wywalić, to coś dziadek tam miał, czy...
No niech se moje, bo to jest.
No. Bo to jest na nic taki. Jakiś syf tam no jest. Dobra, i co, coś jeszcze chciałem pokazać? No nie jest, no beda, beda montował.
O nie. Szklarni na bogato.
W szklarni dużo pomidorów. Beda montował te filmy. Yy, czyli tak. Jakby się odezwał ten gościu, co mam od niego pole i tam jest te półtorej hektara kukurydzy. Na, na zdziebły. Na zdziebły to by było spoko. Yy, dwa, jakby ktoś właśnie z tą pszenicą też mi coś tutaj doradził, co u was fajnie sypało, to też by chętnie kupił. Trzy, czekamy na pejkę, no i reszta, no to już filmy by robił na bieżąco.
Będę wam pokazywał, co się u nas działo, żniwa całe. Mam nagrane chyba cztery godziny na kamerze.
O matko.
Aha, kamera jest pod, pod wiatą. Dobra, także tyle w tym dzisiejszym odcinku. Dzięki za oglądanie. Taką krótką relacja niedzielną. Trzymajcie się. Na razie, hej. A, i jeszcze zapomniałem, że mam nowy akumulator tu w John Deere. Stary odmówił posłuszeństwa. No i kupiłem nówka z Agtechu w Zenoxie. Na drugi dzień już John Deere jechał orać.
No.
No.
Zenox to jest czasowo niezależny.
Zenox to jest najszybsza dostawa, jaka może być.
No.